Moi drodzy, mamy to, Minecraftowy film będzie w kinach, chyba na to pójdę, bo zapowiada się rewelacyjnie. Moja reakcja, zapraszam serdecznie, zostawcie lajka i będzie ciekawie. To jest portal, o kurde, przechodzą przez portal, ty. Jezu, ty, ale kurde. Jak ładnie to wygląda, naprawdę. O kurde. Ja bym chciał sam poeksplorować, przeszukiwać taki świat, nie? Pozwiedzać te ładnie, to wygląda no super. Musicie zostawić łapkę, wbijcie tu 500 łapek. Dajcie znać, czy wybieracie się na ten film. No ale mega kozacko to wygląda. <laughs> O kurde, nie. <laughs> Ej, czy to nie jest ten aktor, co gra tego? Co grał Aquamana w Supermanie? I Batmanie? Batman kontra Superman? To nie on? <laughs> Nie! O kurde, co to jest? <laughs> OMG, no nie, ja bym chciał być w takim świecie z taką owcą różową, o kurde. <laughs> O kurde.
What the hell?
<laughs> O, ty pigliny. Jaki wilk. A stół do tego. Stół do craftingu, ale jaja, TNT tu są.
Anything you can dream about here, you can make.
<laughs> Creeper. O kurde. <laughs> Aż mi się ten. O kurka wodna. Oj, będzie boom. Oj, chłopie, chyba nie wiesz, co tu się dzieje. To nie jest na pewno wytrawny gracz Minecrafta, słuchajcie. O Jezu, to też mega ładnie wygląda. A ten to kto?
Who are you?
Steve? Czy to jest Steve? Wygląda jak Steve z Minecrafta.
I am Steve.
Ha, wiedziałem, kurde. O kurde, ale ten aktor mi się zawsze kojarzył z fajnymi filmami. Steve.
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Kurde, nieźle, nieźle, naprawdę, mega. O nie, jaka lama. <laughs> O matko, o Jezus Maria, co tu się dzieje? Ten film będzie kozacki. Nawet taki staruch jak ja pójdzie to obejrzeć. Wezmę dzieci do kina. <laughs> Zobaczcie na tę twarz, no nie wierzę, nie wierzę, to jest największy hit. Ja dla tej lamy i dla tej owcy pójdę, słuchajcie. <laughs> <laughs> Pójdę do kina na to. No zobaczcie, kurde. <laughs> O mój Boże, nie, lama jest mistrzowska, dobra. <laughs> Niezłe, niezłe. O kurde, piglinów jest tu dużo. Czekajcie, co tu jest napisane? Only in theaters, tylko w kinach. April. 4 kwietnia, to dopiero za rok. Wow, nieźle. Ty, ale no Mojang Studio, Legendary, Warner Bros. Powiem wam, że ten portal ładnie tu wygląda, nie? Jak oni to przechodzą. I w ogóle ten świat, to jest wioska. Ciekawe, czy tam są villagersi. No jak jest wioska, to pewnie będą villagersi, nie? Ale mega to ładnie wygląda, zobaczcie sobie. Kozacko. Wow, i ten świat, popatrzcie, jak to jest pięknie wygląda. Kurde, tu ta lawa, no piękne to jest, bardzo ładnie wizualnie. Patrzcie, tu są chyba jabłka czy coś. Mamy drzewo kwadratowe. Wszystko w takim no popatrzcie, jak teraz można takie dzieła sztuki robić w grafice, nie? Mega super. Wow. Ciekawe, jak przeszli przez ten portal. Nawet jest portalik, słuchajcie, tu jest ten obsydian i tak dalej, nie? No i ta owca to jest majstersztyk. <laughs> Nie mogę.
What the hell?
Pigliny, patrzcie, tu będą atakować tę wioskę. Wilk też fajnie wygląda, nie? Mega fajnie. Tu mamy... Co to jest, ty? Tu jest kawałki kobla czy żelaza i kraftują coś, nie? Tu jest co to, bateria jakaś? Patrzcie, tu wykraftowali, nie wiem co to, wiadra są z wodą? Patrzcie, miecze tu są po lewej. Tu mamy TNT. Ty, i tutaj co, fajerwerki? Buty, patrzcie, co to są za buty? Do latania? Dynie są? Ty, czekajcie, jak on się odwrócił, tu też tu coś było. O. Patrzcie, co to za jakieś obraz. Ty, a to co to jest? To jest ten chest taki?
Anything you can dream about here, you can make.
Masakra. Te Steve's Lava Chicken, patrzcie. Steve's Lava Chicken. The Exploding, coś tam, eksplodujące. Eksplodująca świnia. Exploding Pig. Nieźle, nieźle. Creeper, creeper, to będą szkielety, creepery, zombie na pewno. Wow, patrzcie, jak wygląda ten Nether. A tam ktoś jest. Co to za... Czy to jest Wither? Czy mi się wydaje? Kurde, fajnie, naprawdę fajnie. Gdzie to Wither jest? Tu Steve się pojawił. Fajnie, no i ta lama, <laughs> kurde, mistrzowskie. Myślę, że słuchajcie, każdy z was będzie czekał na ten film. No ja jestem zaskoczony, że coś takiego robią w ogóle. Co tu jest napisane? Obecnie piszę emocjonalny list z przeprosinami do trybu fabularnego Minecraft. Wybacz mi. <laughs> Ludzie tak widzę mieszane mają odczucia co do tego filmu i mi się podoba jako takiego laika. Myślę, że ci hardkorowi gracze z Minecrafta nie będą zadowoleni, tak jak tutaj, bo gościu daje nam do zrozumienia, że tryb fabularny Minecraft Story Mode był o wiele lepszy, nie? I żałuję, że go hejtował, bo widział ten trailer tu teraz. Zresztą też gdzieś czytałem, że Minecraft Story Mode ma wrócić. Patrzcie, tu też znowu. Nie mogę uwierzyć, że będę musiał przepraszać za tryb fabularny w Minecraft. Stracę swoją pracę. Prawdziwym horrorem w Minecrafcie nie jest creeper w twoim domu, to tylko ten film w twoim kinie. Proszę o wycofanie tego filmu. O nie, to nie jest to, czego się spodziewałem. Świnia z trybu fabularnego Minecrafta umarła za to. <laughs> Nie mogę. <laughs> Ty, ale ludzie hejtują to, a mi się to podoba, jest śmieszne. Kurde, ale ci hardkorowi gracze, co dużo grają, to pewnie im się nie <laughs> będzie podobać. Dla mnie to jak będzie dużo takich momentów śmiesznych, to jak najbardziej jest spoko, a jak nie, no to no nie wiem. Moim zdaniem może być ten film.